Zapraszam Was wszystkich dzisiaj na tiramisu. Bardzo proste i szybkie, dosłownie w chwilę. Możemy cieszyć się przepysznym ciastem. Zaraz pokażę Wam, jak go zrobić. A naprawdę jest to bardzo szybkie ciasto. Do naszego tiramisu potrzebujemy kawę. Kawę ja mam taką sypaną, zwykłą kawę, cztery łyżeczki. Musimy zale- zalać wrzącą wodą, zaparzyć. W takim zaparzaczu ja robię. Zamykam. I teraz poczekamy, niech się zaparzy nasza kaweczka. Do naszego tiramisu potrzebujemy sześć żółtek. Jak trafiły się dwa żółtka? Żółtka miksujemy. Sześć żółtek miksujemy z sześcioma łyżkami cukru. Ale ja dzisiaj cukru nie daję, dodamy miód. Dwie, trzy łyżki miodu wystarczy. Zobaczcie, tak wyglądają nasze utarte żółtka. Na sześć żółtek dajemy sześć łyżek cukru. Albo miód. Ja zamiast cukru dałam miód. To na sześć żółtek dałam trzy łyżki miodu. I teraz dajemy serek mascarpone po łyżce i mieszamy. Naszego serka mamy pięćset gram. Tak wygląda nasze tutaj krem, jajka z serkiem mascarpone. Odłożymy go na razie na bok. I teraz tak, naszą kawę mamy już przestudzoną. Dodajemy do kawy sześć łyżek amaretto.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Następnie potrzebujemy takie biszkopty podłużne. Każdy biszkopt nasączamy w kawie i układamy w naczyniu. Ja mam takie żaroodporne naczynie. Następnie wykładamy połowę <clears throat> naszego kremu. I na to następną warstwę biszkoptów. Teraz na samą górę znowu wykładamy nasz krem. I na samą górę potrzebujemy kakao do posypania. Ja tak przez takie siteczko posypę. I tak oto prezentuje się nasze tiramisu. Takie ciasto musimy jeszcze włożyć do lodówki i przechowujemy w lodówce. Zobaczcie, jak bardzo szybko i łatwo można zrobić to ciasto. Dosłownie chwila. Życzę wszystkim smacznego. Jeśli podobał Wam się filmik, dajcie łapkę w górę, udostępnijcie innym, subskrybujcie. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Pa!